Wyjeżdżamy, ale chciałam też przy okazji powiedzieć taką ciekawostkę. To samochód Geely produkcji białoruskiej. O, bardzo ładny. To jest białorusko-chińska produkcja, jeśli się nie mylę. No ten taki czerwony. W ogóle tutaj dużo jest marek samochodów, oprócz takich standardowych, co u nas w Polsce też jeżdżą, też bardzo dużo jest azjatyckich.
Czy jest? No, oczywiście. Nowoczesne
Ładna wioseczka pod Mińskiem. Ile to jesteśmy? Z 20 km od Mińska już?
pytanie może po prostu zrobić w takim sosie.
<laughs> Nagrywam, jak smakujesz chipsy Lay's o smaku homara, jak dobre. W ogóle dużo tutaj fajnych smaków jest. Są krabowe, to właśnie są smak homara, są smaku krabowego. No jeszcze różne są takie, których u nas nie ma na przykład. Wjeżdżamy na parking. Przyjechaliśmy do Parku Historycznego Sula. Znajduje się około 60 km od Mińska. Jak widać, to jest duży parking. Ciężko było tutaj <laughs> dojechać jakimiś takimi małymi dróżkami, ale chyba wjechaliśmy od złej strony po prostu, ale parking jest duży. To jest historyczny park, który poświęcony jest kulturze słowiańskiej i historii Wielkiego Księstwa Litewskiego trochę pod tym kątem jest zrobione i no i zobaczymy, co tam będzie. <clears throat> Park jest czynny od środy do niedzieli. Poniedziałek, wtorek jest nieczynny. Podobno tej wiosny była to duża powódź i zatopiła cały park i tutaj jeszcze trochę naprawiają nawet te szkody, które powstały po powodzi. Coś ładnego bardzo. Dorosła osoba 40 rubli, dziecko 15 rubli.
Спасибо, все хорошо.
Czyli dostaliśmy jeszcze takie bileciki na degustację napoju alkoholowego. Taką mapkę dostaliśmy i tutaj właśnie są różne numerki i chyba od jedyneczki zaczynamy. Gdzie jedyneczka? O, tu jest początek oglądania i później są cyferki i trzeba właśnie tak obejść według numerków. A to poka. A to jest program właśnie, co tutaj się dzieje. Tak, tutaj kupimy wodę. Możesz sobie takie różne suweniry kupić. O, to jest fajne, Marcin.
Drewno?
Naczynie. Właśnie nie wiem, czy to jest drewno. Nie, to jest chyba ceramika. To jest właśnie taki miecz, na który się stawia kieliszki, potem się z niego pije. To jest taki stateczek. 70 rubli. Kalendarz, a ten fajny. A Białoruś, tak mapka taka. Magnesy. Kubeczki.
Czemu nie?
Wodę.
To odpływają taką barką, ale to jeszcze chyba nie nasza kolej. Ta barka to jest szósty punkcik programu.
Włożyć młyn był popsuty.
Tutaj jest też kompleks hotelowy, restauracyjny. Można sobie wynająć domek albo pokój w hotelu. Tam widoczne są takie altanki, w których właśnie jak tutaj wynajmujesz albo pokój, albo domek, albo przyjeżdżasz po prostu na cały dzień, można sobie tam zrobić grilla. A tam są żywe kozy i plac zabaw. A to nawet jest plaża, też kolejne altanki i nawet są leżaczki.
To wy na takiej altance?
Podgryzł mnie za kurtkę. Te kamienie to jest pierwszy punkt programu. Zaraz pewnie poczytamy, co oznaczają.
Камень там просто.
Tak, to są megality, ale właśnie napisano o tym, że nie wiadomo, do czego były wykorzystywane, tak? O, to można przychodzić i czuć taką moc i energię od tych kamieni. Tak, to właśnie takie mini Stonehenge, tak, takie megality. Runy słowiańskie też tutaj można zaobserwować na tych megalitach.
Mamy, no. A co jest namalowane tutaj? Jesteśmy przy punkcie pierwszym, to jest Kromlech?
Kromlech? Tak, no to tak się nazywa.
Brama Usich Zor.
Czyli brama wszystkich jezior to się nazywa w tym parku, jako brama wszystkich jezior.
Mhm.
A tam przed nami hotel. To restauracja. Na terenie parku jest kilka restauracji, gdzie można coś zjeść. To jest napisane dolmen, że to jest grobowiec. O, coś takiego jak grobowiec.
Wiem, że u nas się kurhany budowało.
Mhm, tak, kurhany też, ale tutaj akurat to są takiego typu z megalitów zrobione coś. No tak, to jest domek. Domek czarownicy. Do niego można wejść i my na pewno tam wejdziemy. No to jest taka rekonstrukcja takiego miejsca, gdzie Słowianie, poganie, jeszcze z czasów pogańskich, właśnie sobie zbierali się przy ognisku, spędzali czas. A teraz chodzimy do wioski słowiańskiej.
O, lepiej.
I tutaj są takie chatki. Można wejść do środka i zobaczyć, jak to wyglądało. Ojej, tu jakieś pająki są. Trzeba uważać. Takie krzesełka fajne, wyciesane w drewnie. A to jest domek, tak, który można sobie wynająć. Nazywa się Dom Wariagów. Właśnie tutaj można go wynająć i sobie tutaj spędzić czas. Chatka Wieduni, to nie jest wiedźma, to jest przetłumaczone na angielskie, że to witch, że wiedźma, ale to jest bardziej wieszczka, jeśli tak dosłownie przetłumaczyć.
Ale fajnie.
A czyje to jest?
Maska fajna.
A to w ogóle zwierzak.
No wreszcie ktoś normalny.
Właśnie tam jest ta pani, która tutaj udaje wieszczkę. To jest ta wyspa, to jest kolejny punkt. Takie drewniane fortyfikacje. Jeżeli ktoś chce więcej o historii posłuchać, można tutaj sobie wziąć taki audioprzewodnika i sobie chodzić i zwiedzać razem z audioprzewodnikiem. A na plaży jest taki duży grill. Podróż drakarem napisane. To jest oszukańczy drakar. Zobaczcie, tam jest chyba silnik schowany.
Skoro Baba Jaga ma kamerę, no to możemy wybaczyć, że statek...
Baba Jaga <laughs> ma gaśnicę.
Tak. Aby się zdziwiła, nie? Żeby każdy dostał wiosło do ręki i kazali nam wiosłować, tak jak statki wikingów.
No tak, mogło być ciekawiej, no. Mogą być takie właśnie otwory. No, mi się wydaje, że to byłoby ciekawsze.
Wyglądasz, jakbyś miał głowę psa. Княства — гэта першая дзяржава хацела забіць
No mi.
Oj, czekaj. Jeszcze kolejne punkty to młyn wodny, ale już go widzieliśmy, mijaliśmy i właśnie teraz w planie jest zwiedzanie zamku. Jeszcze raz to ten młyn. Po polsku? Książę Wiśniewiecki. To jest nawet tak napisane. Wojewody Ruski. To Radziwiłł, tak. Wczoraj zwiedzaliśmy różne pałace i zamki Radziwiłłów, jeden z nich. A teraz wchodzimy na salę, gdzie są piękne średniowieczne stroje.
A to też księża.
No tutaj te portrety są w większości litewskich i polskich książąt. Takie piękne stroje, męskie i damskie. A ten mi się podobał najbardziej.
Sobie wybrać tak. I te toporki bym chciał mieć kiedyś.
Do toporku ten ciężko się dostać, żeby zobaczyć.
Jagiellonka.
Jagiellonka? To jest Jagiełło, tak? A tu wchodzimy do sali biesiadnej. Skóra niedźwiedzia na ścianie.
Idziemy.
Studnia. A to są różne zamki. Zamek z Grodna, zamek z Lachowicz. To są obrazy, jak wcześniej wyglądały zamki tutaj ważniejszych miast. Na przykład to jest mamy zamek w Witebsku. Wielki książę litewski Aleksander. Nawet przystojny taki.
A to taki leżaczek. Jak się zjadło, to można było potem poodpoczywać w takim leżaku. To jest bardzo fajne miejsce, moim zdaniem, na wycieczki szkolne, bo jeżeli dzieciaki tutaj przyjdą, jeszcze będą miały przewodnika, który właśnie chodzą po tych wszystkich salkach, po parku i w taki ciekawy sposób przedstawianą całą historię. Na pewno więcej by zapamiętały niż po prostu siedzą w szkole i to samo słuchały na lekcjach. To nie jest stara, tak, budowla. Kiedyś to był zamek i jakieś tam ruinki, coś tam zostało, ale to wszystko jest nowo wybudowane. A teraz to jest właśnie wodny młyn. Ale fajne to jest. O. Tak, to jest właśnie takie zrobione jak takie miasteczko. Tam właśnie był młyn, przed nami garncarnia.
Tak, garncarnia.
Garncarnia. Tam młyn, przed nami garncarnia i można naprawdę się poczuć tak, jakby się w tej historii człowiek zanurzył po prostu. Garncarnia. Ganczarnia, ganczarnia. No to można sobie kupić, nabyć takie suweniry. Ceny nawet całkiem fajne. O. No pan ręcznie robi i można sobie tutaj kupić. Fajne też to jest to, że są właśnie ci pracownicy, którzy tam fizycznie coś tam robią, są i dlatego jest to miejsce takie żywe, tak? Można spotkać prawdziwą tą właśnie wiedźmę, wieszczkę, właśnie pana, który wyrabiał naczynia z gliny. O, mamy Adam Mickiewicz.
Tak zwaną nimfą przez
A to są inni znani autorzy białoruskiej literatury: Franciszek Boguszewicz, Jakub Kolas.
To jest drzewo języków.
Aha, drzewko języków.
Od czego się zaczęło?
Indoeuropejskie języki. Kawałek z tego statutu Wielkiego Księstwa Litewskiego.
Князь Витовт пригласил татар на свои
Muszę teraz, dopóki pani nam dużo ciekawych rzeczy powiedziała właśnie w tej księgarni, muszę powtórzyć, dopóki mi z głowy nie wyleciało niektóre rzeczy.
No, przytrzymała na stałe.
Niektóre rzeczy oczywiście wiedziałam. No najważniejsze, co nie wszyscy mogą wiedzieć w Polsce, że językiem Księstwa Litewskiego oczywiście był język starobiałoruski. Zresztą
I statut tego księstwa był napisany po starobiałorusku.
wszystkie statuty, wszystkich wersji statutu Wielkiego Księstwa Litewskiego było również napisane w języku starobiałoruskim. I to, czego nie wiedziałam, co mnie bardzo zdziwiło, że od XVI wieku w języku starobiałoruskim używano zarówno cyrylicy, jak i łacinę. Do tego nie wiedziałam, że pisało się jednocześnie, można było pisać i cyrylicą, i łacińskimi literami. O tym nie wiedziałam. A od XVI wieku język jakby zaczął zanikać pod wpływami języka polskiego, że po prostu tutaj zaczęli mówić po polsku.
Więc ten język zaniknął, a potem zaczął się tworzyć właśnie ten już współczesny język białoruski, który tak naprawdę powstał na bazie dialektów terenów właśnie tej środkowej Białorusi. I też jeszcze czego nie wiedziałam, że to jeszcze nawet Tatarzy, którzy przyjechali tutaj na Białoruś, stworzyli też swój alfabet, taki język białoruski pisany arabskimi literami, ale to właśnie tylko jakby Tatarzy tego używali, tak? Więc to nie jest arabski, to jest białoruski pisany po arabsku, nie wiem, generalnie używali go Tatarzy białoruscy. Teraz mamy księgarnię. O, widzicie, jakie gazetki sobie. Tak, to jest maszyna do pisania stara.
Tak się robiło pierwsze gazety. Układało się literki po kolei i potem przykładało się kartkę jedną, kartkę drugą, kartkę jedną.
Znowu mamy Adama Mickiewicza. A to jest tytułowa strona pierwszego tomu wierszów Adama Mickiewicza.
Poezję Adama Mickiewicza. Poezję Adama Mickiewicza.
Wydane w Wilnie oczywiście napisane. Adam Mickiewicz <clears throat> narodził się w rodzinie litewskiej w nawiasie białoruskiej szlachty. Ojciec był adwokatem w Nowogródku, a mama była córką ekonomisty. Bardzo fajne to jest to, że jak przychodzisz, to są pracownicy, którzy opowiadają historię, odpowiadają na pytania i można się wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć. A jeżeli ktoś chce po angielsku, no to wtedy audioprzewodnik ewentualnie. To mamy zbrojownię chyba. To mamy kolegium.
Nie chciałeś pójść jeszcze do szkoły, to szkoła przyszła do ciebie. No.
Słuchajcie, to jest po polsku. Zwroty świętych Starego i Nowego Zakonu. Na każdy dzień przez cały rok wybrane z poważnych pisarzów i doktorów kościelnych. O, widzicie? W ogóle wszędzie, do jakiegokolwiek by się nie poszło jakiegoś muzeum na Białorusi, wszędzie się przeplata właśnie z polskością, tak?
Chyba to było straszne. Tam jeszcze pójdziemy.
Z polską historią, wspólną historią, tak?
No nie da się tego wymazać. Nie da się tego wymazać, bo od niedawna tak naprawdę jesteśmy tylko rozłączeni po kraju.
To mamy chemię. Tak, statut Wielkiego Kniastwa Litewskiego, czyli Wielkiego Księstwa Litewskiego i właśnie to jest oryginalny statut napisane po starobiałorusku i tu już wydrukowany.
No to jest inscenizacja.
Punkt zobaczenia.
Można się przyjechać taką koleją konną, że jest taka kolejka, jeździ torami, ale prowadzi tę kolejkę taki konik, ale też dodatkowo płatne. Dorosły 10 rubli, dziecko 7. I takimi oto torami. Mijaliśmy teraz.
Duży.
Mhm.
Шляхоў. І з гэтага
Browar.
Nie wiem.
Tu się warzyło piwo. Wow. Destylarnia.
No.
Porządna.
A to jest do robienia starki.
Mhm.
I on działa.
Działa? Myślisz, no tak, bo oni wyrabiają tutaj swoją starkę, którą można też kupić w sklepie z suwenirami, a też jest degustacja.
Działa, działa, jest włączony. Jest włączony.
I w restauracjach też można sobie zamówić.
Destylator starki.
O, teraz trafiliśmy do stajni. To są takie sanki.
Masza się nazywa.
Masza.
To jest Borys.
Można sobie się przejechać bryczką, ale też można konno po prostu, normalnie w siodle.
To jest ich rola.
Jest bardzo niesmaczny.
Tamten wygląda na koguta.
Teraz idziemy do piekarni.
No daleko jeszcze chodzi.
Wypiekanie chleba. To już piec. No i można tutaj też od razu kupić chlebek. Apteka i zioła. To jest siedziba aptekarza. O, tutaj ma swoje sprzęciki. A tu? To jest tak jakby dom aptekarza, on sobie w domu przyjmował, tak?
Gdzie są? Ja mogę wziąć wołowinę.
No tutaj ciężko weź. To jest wołowina pieczona w piecu przez 5 godzin. Jakieś babki, oczywiście placki ziemniaczane na różne, różne sposoby. Jest bulburger, czyli burger w plackach ziemniaczanych. Jakieś takie przepis, flaczki są według przepisu z 1612 roku.
No.
Można sobie zamówić właśnie ten, różne takie herbatki ziołowe, mieszanki różnych ziół fajnych opisane. Kwas sami robią. Oczywiście starka też sami robią. Na razie przystawkę mamy, tak?
Kiszony, kapusta kiszona i ta marcheweczka po korejsku i czosnek.
Koreańską, marchewkę po koreańsku, czosnek. A to jest pomidor, tak?
A to jest pomidor, a to papryka.
Okej. Dobra, przyszła babka takim dzbaneczkiem. Oni chyba te naczynia też sami wyrabiają, nie? W swojej garncarni. Tam jest ziemniaki, mięso, śmietana, żurawina, cebula też jest, wiem.
Cebula tam jest, uważaj.
To jest wołowinka, która niby 5 godzin dochodziła w piecu i kasza. Malutka porcyjka. A te mamy rybkę. Rybka i ziemniaczki. Wygląda ładnie. A takie też mamy, dla Dominiki też takie same. Wołowina super dobra, moja babka też. A kasza to jest z groszkiem zielonym, też nie smakuje.
A co pani?
Rachuneczek nam wyszedł 174 rubli.
Doczytaliśmy, że ten park historyczny nie jest komercyjny. Wszystkie pieniążki, które zarabiają właśnie z turystów, ze sprzedaży tych suwenirów, wszystko idzie na rozbudowę tego parku, na jego ulepszenie, naprawy, na utrzymanie, na ulepszenie. Więc tak to wygląda. Sami pieką imbirowe ciasteczka i smakują. Fajnie, że jest kilka, więc każdy może podegustować. Nie jest to tanie. Nie są to tanie restauracje, ale bardzo dobre. Tak? Zostało jeszcze na parę miejscówek. Teraz mamy właśnie warsztat tkacki. Mijamy aptekę, już tam byliśmy. Czyli tu tak naprawdę mamy różne, tak? Osadzone miejscówki w różnych czasach. Od starożytności, poprzez średniowiecze, właśnie różne etapy historii też Wielkiego Księstwa Litewskiego.
Nitka po niteczce. Trzeba było nawijać.
Ale nie, a w ogóle też podobno były książki.
Kali laska, nie siadajcie na lożak. To jest sklepik miejscowego Żyda. Widzisz? Czymś takim. To się tłukło i masełko się z tego robiło. Chata białoruskich Tatarów. Oglądacie tą serię od początku, to już wiecie, tak, że na Białorusi też się osiedlali Tatarzy. Jakoś tak na bogato było Tatarów, co?
No bogato. Lepiej te chaty wyglądają od tamtych.
Czy mamy chatę pszczelarza?
Tu też w XXIV.
Można kupić miód.
Jak dużo tego.
Widzisz? Przybliżyłam.
Ej, czemu tego jest tak dużo? Tu jest pszczółka.
Aha.
Zabierać.
Niesamowite jest to, że to wszystko jest takie żywe, nie? W sensie, że to jest dom pszczelarza i to naprawdę są pszczoły i naprawdę robią własny miód tutaj, który nawet można sobie kupić i zabrać ze sobą. Ten muzeum, siedziba loży masońskiej.
A to są osoby, które należały do tej loży pewnie.
Ja mam pytanie.
Mhm.
Czemu
To chcę sobie zdjęcie na tronie masońskim. Czapka masońska z 1890 roku.
Przeczytasz pan o co chodzi?
Mhm. Wydarzenia chronologiczne masonów.
Co?
Teraz jesteśmy w domku szlachta, usadźba Lenskich, dom szlachecki.
Ich zdjęcia są na ścianach, a my sobie chodzimy po ich domu.
A tu są chatki starożytnego człowieka.
Piaski.
Takiej,
Nie wiem, to chyba jest jakieś wyobrażenie artystyczne.
chyba tak.
A dotknij sobie palcem.
No
Tutaj rzucałem toporem, ale trzeba uważać, żeby nie wpaść pod topór.
Ej.
Wow, Marcinowi się udało. Z 14 roku, od 14 roku życia można rzucać tylko. Dobra, my już kończymy zwiedzanko. To będzie jeszcze, mamy ekspozycję teatru.